No i kolejna bardzo kontrowersyjna sprawa. Dziś mamy dziwny odcinek, bo naprawdę mam dużo do nadrobienia. Onet. Polska jednostka specjalna na Ukrainie ma już grupy bojowe. No, bardzo jestem z tego jako obywatel, proszę Państwa, zadowolony. Strasznie jestem z tego zadowolony, że jesteśmy wciągani do wojny. Ma już swoje grupy bojowe, emblemat i patrona. Wzoruje się na huzarach śmierci. Proszę Państwa, to jest też niezła psychologia wyższego rzędu. Jacyś huzarzy śmierci, którzy nigdy nie przegrali bitwy, walczyli z bolszewikami. Proszę Państwa, to jest logo tej polskiej formacji na Ukrainie pod dowództwem ukraińskim, a to jest znaczek huzarów śmierci. Jak Państwo wiecie, kiedyś przyjaźniłem się z panem Wojciechem Olszańskim. To był trochę inny Olszański niż ten, który ostatnio według mnie zachował się niczym Azowiec, niczym się nie różniło. Oprócz tylko tego, że Wiwat Rosja, tak, to wszystkie zachowania były kubek w kubek azowskie. Powiedziałem nawet kiedyś, że jak przyjdą Rosjanie, gdyby przyszli Rosjanie, to pierwsi będą ci ludzie za nazizm sądzeni. Ten znak, jak Państwo jesteście kamratami, to doskonale wiecie, kto ten znak wyciągnął z lamusa i go promował. Przecież to gołym okiem widać, że to jest krzyż żelazny, wykorzystywany też przez Hitlera i w Rosji się bardzo, bardzo źle kojarzy. Bardzo się źle kojarzy. Tu mam dla Państwa dowód na to. Tu jest Wojtek, którego kiedyś broniłem przed różnymi ludźmi, bo już leżał i śmierdział w zasadzie, ale w pewnym momencie stał się moim wrogiem jako Polaka. Proszę Państwa, to jest właśnie ten krzyż, który Wojtek promował na tych swoich mundurkach. Dokładnie ta odznaka. I gdy ktoś tam próbował zarzucić mu, co ty promujesz, co ty nosisz, to polskie, to polskie, atak, agresja, agresja, typowa taka agresja, którą widzimy teraz u nacjonalistów ukraińskich. Proszę Państwa, tutaj zresztą na rękawie ma na takim typowym szyldzie hitlerowskim trupią czaszkę z piszczelami. Też pewnie to gdzieś tam z jakąś polskością. Typowy Polak, typowy Polak, typowy Polak, żaden oczywiście banderowiec. Proszę Państwa, podprogowo, proszę Państwa, oni nad nami pracują, oni pracują nad antysystemem. System pracuje, CIA nie jest głupia. Ubierzmy się w tę symbolikę i widzicie, jakie są tego skutki. Już oficjalnie jest to logo najemników polskich na Ukrainie.
To naprawdę nie może być w Rosji dobrze odebrane. Proszę Państwa, Rosja czy Białoruś, oni prowadzą kiepską politykę zagraniczną. Ja naprawdę przecież, ach, nie chcę już się wypowiadać. Oni nie kojarzą podrzucić im takich ludzi do wywiadów, do nawet promowania, proszę Państwa, to jest jak się nabijać dosłownie z nich. Oczywiście nie wszyscy Rosjanie są wybitni politycy. Myślę, że pan Ławrow nigdy by się tak nie skompromitował jak ambasador Rosji w Polsce. By wiedział, że najpierw trzeba sprawdzić, z kim idzie na wywiad. No ale mamy takiego ambasadora, jak mamy, który autoryzuje ludzi, którzy promują, proszę Państwa, dzikie treści, tak? Dziką symbolikę, antyrosyjską na pewno, a to jeszcze inny mundurek, też trupia czacha, tylko na jasnym akurat szyldzie. To proszę Państwa, to zupełnie przypadkowo, to ich hajlowanie, to zupełnie wszystko przypadkowo nas podprowadzało. Proszę Państwa, Wojtek Olszański z okresu, kiedy wspierałem go i się przyjaźniłem, to Wojtek, który nosi orzełka z takim normalnym szyldem na czapce. A późny Wojtek to już, proszę Państwa, z tą trupią czachą i piszczelami. Niby tych tam huzarów śmierci i tak dalej. Nie musiał używać, jak i kiedyś też nie używał, nie musiał używać tej symboliki, która jest nieakceptowalna w Rosji. Nie musiał. Tak więc ostrzegam nas przed właśnie lewymi wrzutkami. Ktoś to specjalnie promuje, żebyśmy to zaakceptowali, żeby ktoś inny, na przykład w Rosji, jakiś Sołowiow, mógł pokazać, patrzcie, naziści polscy, patrzcie. To, proszę Państwa, to jest intryga. To jest intryga. Mądry, rozsądny przywódca, lider, nawet tak agresywnych treści jak śmierć, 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 powinien być odpowiedzialny i nie powinien takich rzeczy promować. A on promował.